Dziś z premierą tego filmu miał startować mój serwer Minecraft, ale niestety znalazło się parę błędów i musimy niestety przełożyć otwarcie. Będzie to prawdopodobnie wtorek, środa, może poniedziałek, zależy jak się uwiniemy. Tak więc jeśli ktoś jest zainteresowany mój serwer Minecraft, link do fanpage'a serwera oraz link do zwiastunu serwera znajdziecie w opisie, a ja zapraszam na film. A więc cześć, witajcie, z tej strony ANAN4SEK, witam was w kolejnym odcinku Pogromcy Mitów. Dzisiaj sprawdzimy kolejne niesamowite mity i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentowaniu. Piszcie w mity. Dzisiaj niestety zapomniałem spisać autorów mitów, ale w następnym odcinku już oczywiście, jeśli podacie jakiś mit i się znajdziecie w odcinku, to wasz nick też się pojawi w odcinku. Tak więc zacznijmy od pierwszego mitu. Wybierając ciągnik pożyczony z kontraktu, można nim normalnie ze swoimi maszynami na własnym polu pracować. W sam raz na początek rozgrywki, bo nie trzeba własnego kupować, a nie płacimy raty wynajmu. Tak więc weźmy sobie jakiś kontrakcik, na przykład ten, weźmy sobie, przyjmij kontrakt i teraz, kurczę, nie to. <laughs> Zapomniałem wypożyczyć maszyn, przepraszam. Odbierz i teraz tak, weźmy sobie to, pożycz przedmioty, cyk. Żadnych swoich maszyn nie mam, tak więc sobie weźmy jakąś maszynę. Na przykład sobie, kurde, jaki to jest ciągniczek? No dobra, weźmy po prostu na przykład kultywator, najmniejszy, kup, cyk. Kupiliśmy. I teraz sobie bierzemy sobie, podpinamy ten kultywator pod nasz wypożyczony traktorek i jedziemy sobie na nasze pole. Tutaj nasze pole już jest tutaj. Dobra, widzimy się po prostu za chwilkę, jak dojadę do jakiegoś w miarę prostego pola, tak więc widzimy się za sekundę. Tak więc jesteśmy już na jakimś tam swoim polu, mamy nie swój ciągnik z kontraktu oraz swój kultywatorek. Teraz sobie i cyk, jedziemy, nic się nie dzieje. Ciekawe, czy mogę zatrudnić pracownika. <laughs> No, zarąbisty lifehack, polecam. Tak więc jak widzicie, kontrakt jest w trakcie, nie mamy żadnego, że tak powiem, wypożyczenia, że tak powiem, nie leci nam żaden czas, czyli możemy sobie go tak na zawsze sobie pożyczyć, że tak powiem. No takie trochę. Ale jakbyśmy wzięli, zakładam, chyba było... Nie, dobra, to będzie w kolejnym micie, tak więc przejdźmy po prostu do kolejnego mitu. Pick-upem można wozić drewno, małe kawałki. Wydaje mi się, że to jest prawda. Tak więc weźmy sobie pick-upa. <clears throat> Pick-upy, pick-upy. Pick-upy są oczywiście tutaj. Weźmy sobie na przykład taki, cyk, kup byle jaki. Wskakujemy do niego. Jakieś drewno by się przydało, jakieś drzewo. Tak więc podjadę sobie do jakiegoś drzewa i za chwilę się widzimy. Tak więc jestem sobie tutaj. Potrzebna nam jeszcze oczywiście piła. Tak więc weźmy sobie sztila. Cyk, chyba już mam. Dobra, tak więc weźmy sobie piłę w rączkę i to drzewo powinno się dać wyciąć. O tak, oczywiście.
Bierzemy, wycinamy to drzewo. Cyk. Teraz bierzemy sobie, ucinamy mały kawałeczek, żebyśmy mogli ten kawałeczek oczywiście... O, teraz wycinamy sobie na przykład taki kawałeczek. Bierzemy go w łapkę. Nie mogę go wziąć w ogóle. Aha, dobra, <laughs> jeszcze mniejszy musimy wziąć. No tak więc taki kawałek to... O, dobra, ten już można wziąć. Bierzemy sobie go i wrzucamy cyk na pick-upa. Jest na pick-upie. Możemy sobie zapiąć jeszcze pasy. Cyk, pasy zapięte. I można jechać, tak więc mit oczywiście potwierdzony i przechodzimy do następnego. Można karmić kury bezpośrednio z kombajnu. No czy można? Zaraz to oczywiście sprawdzimy. Tak więc bierzemy sobie jakiś kombajnik. Kombajnik na przykład sobie weźmy. A tak, z rozmachem weźmy sobie tego. Wskakujemy do kombajnu i jedziemy na pole. Dobra, jesteśmy na polu i tutaj powinienem mieć... A nie, to jest owiec. Dobra, jedziemy na inne pole, gdzie mam pszenicę. Dobra, tak więc jesteśmy na polu z pszenicą. Zetniemy sobie troszeczkę tak ciut, ciut. Tyle nam zdecydowanie wystarczy, tak więc teraz sobie odepniemy headerek i pojedziemy do naszych kur, które są tuż, tuż, tak więc podjedziemy tam. Tak więc tutaj mamy kurki, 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 kurki. Pytanie, czy ja mam kupione te kurki? Ale dobra, mam jedną, ale kupimy sobie na przykład tyle. Potwierdź, cyk, mamy kurek jeszcze więcej i teraz trzeba je nakarmić, tak więc wystawiamy sobie rurę i uwaga, czy to się uda. O, udało się. Tak więc no, mit potwierdzony, tak więc przejdźmy do następnego. Jak widzicie, bardzo mnie to zdziwiło osobiście, myślałem, że się tak nie da. Ciekawe, ciekawe, naprawdę ciekawe. Tak więc cóż, przejdźmy do następnego mitu, który jest następujący. Jak weźmiesz znak drogowy i będziesz szedł do przodu w W oraz sprintował, biegł plus shift, to będziesz latać niczym na miotle. W 17 wiem, że dało się tak na kawałku drewna latać, ale sprawdźmy, czy da się w 19 na znaku tak latać. Tylko trzeba jakiś znak znaleźć oczywiście. O, dobra, znalazłem znak i już go od razu oczywiście przewaliłem, tak więc weźmy sobie go w rączkę. Jak to było? Jak weźmiesz znak drogowy, opuszczam się, tak powinno być, cyk, i będziesz szedł do przodu oraz sprintował. <laughs> W 17 troszkę inaczej to wyglądało, aczkolwiek jest to <laughs> ciekawe i shift. <laughs> No o kurczę, spadłem z miotełki, ale naprawdę ciekawe, nie wiedziałem o tym. Wiem, że w 17 się dało, ale to chyba później naprawili. Ale w o 19, że takie rzeczy są i to jeszcze tak zupełnie inaczej. W 17 był to troszkę inny bug, ponieważ trzeba było to chyba na kontrolu ustać, przykucnąć na kawałku drewna i następnie shiftować. Chyba shiftować albo chyba... Nie, spację trzeba było wciskać, jakby się skakało i się wznosiło w górę i się latało tak jak teraz. A teraz to troszkę inaczej wygląda, ale jak widzicie, mit oczywiście został potwierdzony i przejdźmy oczywiście do następnego, który brzmi następująco. Jeśli będziesz rzucał wapno i będziesz miał wapno również w łyżce, to wapno zniknie i z rozsiewacza, i z łyżki. Tak więc oczywiście musimy teraz sobie jakiś traktorek wziąć, na przykład Tylko pytanie jest takie, tym wapna, o dobra, tym można wapno, ale to w sumie nie, obojętnie jaki ciągnik jest potrzebny, czyli weźmy sobie na przykład, weźmy sobie duży po prostu, tak, bierzmy sobie ten, kup, ale nie, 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 dobra, źle. Trzeba wziąć jakiś traktorek, na przykład sztajerek, do niego na pewno można, konsola ładowacza, tak, kup, cyk. Następnie bierzemy oczywiście ładowacze, ten będzie do niego, kup, cyk, łyżkę, łyżkę, cyk. Plus jeszcze oczywiście nam jest potrzebny cyk, tylko jeszcze chyba będzie nam potrzebna przyczepa, chyba że to będzie działało, ale najpierw to sprawdzimy w ten sposób, bo ponieważ mam jedno <laughs> zastanawiające mnie pytanie, czy będzie można to od razu z tego, jak to się nazywa, z tego worka wysypać na ziemię, czy potrzebna nam będzie jeszcze przyczepa, ale to zaraz sprawdzimy, tak więc weźmy sobie po prostu to podczepmy. A jeszcze trzeba kupić oczywiście worek z wapnem. Worki typu Big Bag, worek z wapnem, kup. Cyk, ok. Tak więc mamy oczywiście worek z wapnem, mamy nasz oczywiście traktorek, mamy oczywiście nasz łyżkę do naczep, nie jak to się nazywa, widły do palet. <laughs> Widły do palet mamy i teraz trzeba to wapno wysypać na ziemię. Tak więc cyk i co? Nie, nie mogę. Tak więc musimy oczywiście, tak jak myślałem, wziąć, kupić przyczepkę. Tak więc weźmy sobie na przykład tą przyczepkę, to jest akurat bez najmniejszego znaczenia. Chyba że nie będzie można na nią wapna sypać, no to wtedy się zdziwię. Ale wow, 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 się porobiło, się porobiło, się porobiło. I cyk, ojejku, tego się nie spodziewałem. A dobra, sytuacja opanowana, teraz to powinno zniknąć. I teraz możemy sobie naszą przyczepkę podczepić oraz wysypać to wapno na ziemię, żebyśmy mogli wziąć je do łyżki. Tak więc cyk, podczepiamy, Ctrl i nie masz dostępu do tego terenu, o matko. Tak więc <laughs> musimy jechać, zróbmy sobie oczywiście cyk, wezmę od razu łyżkę, żeby nie musieć dwa razy jeździć. Tak więc podepnę sobie od razu łyżeczkę. X, znaczy Q, przepraszam, mniejsza, dobra. Bierzemy sobie naszą przyczepkę, mamy łyżkę, mamy wapno i w sumie nie mogę od razu zabrać rozsiewacza. Mniejsza, w sumie wrócimy po niego. Tak więc jedziemy sobie tutaj na pole gdzieś obok, gdzie będę mógł to zrobić. Tak więc bierzemy Ctrl I i tyle nam wystarczy w zupełności. Ok. Cyk, wysypane. Teraz bierzemy sobie na łyżeczkę to. Dobra, łyżka pełna i teraz wypadałoby podczepić rozsiewacz, napełnić go troszkę wapnem i sprawdzić, czy nasze wapno zniknie. Albo po prostu zobaczymy, czy jeśli nie będziemy mieli wapna w rozsiewaczu, czy będzie nam brało z łyżki, no bo wtedy już i tak uznamy, że mit jest oczywiście potwierdzony. I teraz klikamy B O, <laughs> chyba działa. Ponieważ powinno wyświetlić, że jest pusty, ale nie mam oczywiście dostępu do tego terenu, tak więc pojedźmy sobie na to pole, na którym byliśmy przed chwilą i sprawdźmy, czy będzie dało się ten nawóz z tej łyżki opróżnić za pomocą tego naszego rozsiewacza. Tak więc klikamy oczywiście B i <laughs> nawóz z łyżki znika. Tak więc no, zdziwiło mi to strasznie, myślałem, że to jest kolejny troll mit, że tak powiem. Ale no, bardzo ciekawe. No cóż, teraz przejdźmy do ostatniego mitu w tym dzisiejszym odcinku. Okej, ostatni mit miał być troszkę inny, ale niestety znalazłem tylko jednego widza na moim Discordzie, do którego oczywiście zapraszam. Jeśli chcecie się znaleźć w jakimś odcinku moim, to tam właśnie z Discorda, do którego link oczywiście daję w opisie, wybieram, po prostu biorę widzów, kto chce dołącza i niestety znalazł się dzisiaj tylko jeden. Mieliśmy robić przeciąganie, w sensie ANAN4SEK kontra widzowie, ale sobie zrobimy taki konkurs orki, kto szybciej i kto równiej zaora, oczywiście, tak więc no cóż, przejdźmy. Napiszmy sobie mu, żeby wybrał jakiś ciągniczek. Dobra, on wybiera Fenda. Jeszcze musimy mu dać oczywiście... Dobra, awansuj na kierownika, nie chce mi się tego szukać. Start, oczywiście to przegram. Dobra, start. Lecimy teraz tak. Pług jest rozłożony. <laughs> Te pługi są za duże. Zapomniałem ich zmienić, ponieważ trochę testowaliśmy ten, że tak powiem, konkurs na live'ach i tamte były po prostu za małe. Oj, i troszkę już trochę mi średnio to wyszło. Dobra. Tak, lecimy. Dobra, jest w miarę okej. Cyk. Dobra, tak jest okej. Lecimy dalej. On trochę... Oj, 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 oj. Ale oczywiście wy na końcu ocenicie to, kto wygrał. Dobra, teraz tak. Cyk. O, już trochę wyjechałem za... O Jezu, za granicę trochę wyjechałem. Oj, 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 oj. Dobra, tak. Cyk. Dobra, jesteśmy na razie na równi chyba, tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o prędkość, w sensie o wielkość do zorania. Oj, tam też wyjechał sporo. Ale nie oceniam, nie oceniam. To jest już wasze zadanie. Oj, cyk. Tylko jak te kawałki później zrobić? Coś wymyślę. Cyk. Oj, cyk. Dobra, jest ok. Tamten jak pędzi, niby chyba. Cyk, cyk, cyk. Oj, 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 o Jezu. Jestem przyzwyczajony strasznie do grania na padzie. I mi to średnio wychodzi. Oj, dobra, dobra. Cyk, dobra, nagrywa się, teraz tak spojrzałem dopiero. Cyk, dobra, jest. Dalej. Dobra, jesteśmy chyba w miarę równo, aczkolwiek on ma trochę więcej jakby zrobionego, aczkolwiek trochę nierówniej, aczkolwiek nie oceniam. Jezu. Czy ja mam w ogóle wszystko ustawione? Koła mi chyba odbijają. Dobra, ogień dalej. Ogień dalej, dobra, dobra. A, mogłem to robić w ten sposób, że tutaj dojeżdżam, w górę, cyk, cofka, do przodu. On już kończy, on już kończy. Dół, cyk, dobra, tak, dobra. Teraz zrobimy poprzeczniaki po prostu. Nie wiem, jak on to zrobi, jaki on ma plan, ale ja zrobię to tak. Cyk, dobra, jest, no, nie wiem, jak wy to uznacie. Dobra, nie, za wcześnie bym opuścił.
Dół. Dobra, on jeszcze nie skończył, on jeszcze nie skończył. Tak więc mam jeszcze chwilę. Dół. Oj, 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 trochę wyjechałem. Dobra, ja już powiedzmy skończyłem. No te kawałki, no bym musiał za dużo wyjeżdżać. No cóż, ja skończyłem, ja <laughs> skończyłem. Dobra, koniec. Ja koniec. Dobra, teraz pokażę wam, jak to wygląda. No i teraz zobaczymy, jak to wygląda. Moje wygląda w ten sposób, jego wygląda w ten sposób. Napiszcie w komentarzu, kto wygrał według was, oczywiście bez żadnej faworki. Ja jestem po prostu zwykłym tutaj uczestnikiem. Tak więc no cóż, napiszcie w komentarzach, kto wygrał. Jeśli chcecie dołączyć do na przykład przyciągania albo właśnie takiego konkursu orki ze mną albo z innymi widzami, oczywiście na odcinku, to piszcie dołączajcie na Discord. Tak więc cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, subskrybujcie oczywiście, jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Do usłyszenia w następnych, cześć!